Witam i jedziemy z Farmazonem. Tak więc tak. Greta jedzie na południe i też delegacja wszelaka jedzie na południe. Delegacja, spotkanie z Sharm El Sheikh. No znanym, już tam było kilka porozumień, kilka różnych punktów w przeszłości, więc tak właściwie kurort, miasto znane każdej ze stron. Ja jak już nie jestem wielkim miłośnikiem tych kurortów, no ale no, pogadają sobie. Istota jest naprawdę bardzo duża, tak? No na przykład wczoraj się pojawiło, albo raczej w nocy się pojawiło doniesienie odnośnie tego, że Hamas zgadza się zdawać gongownicę. Znaczy gongownicę, no, już nie mają gongownic, tak? No ale tak jakby pewną istotę, tak? Czyli że jeżeli byłaby jakaś ONZ-owsko-egipska nie siła, tylko struktura, to oni by wtedy ten... No, znając życie, to nie chodzi nawet o zdawanie gongownic, no bo te gongownice tak właściwie, no to umówmy się, to przecież to nie jest nic ani poważnego, ani groźnego. Natomiast to chodzi o to, że najprawdopodobniej Izrael chciałby zrobić w Gazie wielką paradę, jak Sowieci zrobili Wehrmachtowi w Stalingradzie. Czyli, że po prostu przejście przez Gazę, zdawanie, prawda, coś tam, ten. To czegoś takiego by chcieli, tak? To by było upokarzające dla Hamasu. To by było upokarzające też dla całego tego klimatu, który jest oczywiście, tak jak już to od samego początku tej wojny mówię, no bo taka jest pewna istota tych wszystkich tych, to istota jest to, że jak się przetrzyma, przetrwa, no to się wygrywa. No bo to jednak nie jest to tak jakbyśmy polska reprezentacja grała z Argentyną Messiego, prawda, i by tutaj bach, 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 słupek, poprzeczka, coś tam, tu w ogóle. Bednarek by 5 razy wybił piłkę z linii bramkowej, w ogóle jakieś takie ten, ale 90 minuta koniec, tak, przetrwaliśmy, tak, no to tak chyba zresztą <laughs> wyglądało mecze w Katarze, tak, natomiast to jest pewna istota, tak, no tak jakby, no jak się przetrwało, tak, no przecież jest zawsze dysproporcja sił totalna i różnic potencjału totalna, możliwości totalna, budżetów totalna, wsparcia międzynarodowego totalna, tak, no bo No bo tak właściwie no Hamas, ja nie mogę powiedzieć to, żeby Hamas stał się pariasem, natomiast no, sprawa palestyńska ruszyła bardzo, bardzo mocno, jeśli chodzi o oddolność, tak. To ja nawet zauważyłem bardzo tak jakby konstruktywne sprawy, to że na przykład pajacowanie Grety i całej tej i tej, no to tak jakby poza jakimiś zaślepionymi, prawda, dziwolągami ideologicznymi, które po prostu są bezrefleksyjne, prawda, które tutaj tak jakby całe te nisze tak właściwie tutaj, czy nisze albo no, po prostu jakoś są przylepione do tej części, powiedzmy, do jakiejś tam ideologii, no to tak właściwie znaczy zauważyłem, że dość dużo ludzi tak jakby no, dostrzega pewien problem to, że no, płynęli, płynęli, nie dopłynęli, nic nie dali, tak, no, czyli że właśnie po co to wszystko, tak. No ale właśnie to, że ta wajcha się dość mocno przesunęła, to, że już oczywiście jest całe to środowisko Global Left, Global Intifada i tak dalej, jest cały to też jest Global Jihad, tak, chociaż Global Jihad, to ja teraz widzę, że przez Syrię się trochę tutaj podzielili dość, dość ostro. Też taka ciekawostka, że tam wykryli, że na przykład chyba ojciec zamachowca z Manchesteru, prawda, klaskał Żulaniemu i się cieszył, jak Sajed zginął, tak? No to. Natomiast no to widzimy, że jednak to, że sprawa palestyńska przeszła do mainstreamu, ona zawsze była w mainstreamie, ale nie zawsze w takim punkcie, w którym powinna być. No i tak, no jest w mainstreamie i duża, i tak chyba tak właściwie większość ludzi, którzy no, racjonalnie i dojrzale patrzą na świat, no jednak tutaj przez te 2 lata no jednak zobaczyły, znaczy coś zobaczyli, tak, czego wcześniej po prostu nie słyszeli i nie mieli zielonego pojęcia, więc tutaj to, że to poparcie międzynarodowe jest, ale to też ono nie jest równoznaczne z Hamasem, natomiast Hamas będzie na tym grał. No bo <clears throat> niezależnie jak patrzymy na pewne sprawy, to jest tak. Trump mówi: Hamas, podpisuj. Trump mówi: Hamas, jak się tutaj będziesz pajacować, to my cię zniszczymy. Kolejna rzecz, co mówi nasz Orange Trump, tak? Hamas, ty nie rządzisz. Hamas, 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 Hamas. Mamy byt, który tak właściwie to wszystko reprezentuje, tak? No po prostu, tak? No, przecież nie Abu Mazen, tak? Więc oni są tutaj najpoważniejszą siłą polityczną, całościową i to oni tak właściwie będą podejmowali tutaj decyzje, które są automatycznie obowiązujące za całość resztę. Tam to się nazywa władza, tak? To się nazywa władza, niezależnie od tego, Hamas ma więcej władzy realnej niż chyba Abu Mohammed w Syrii, tak? Więc tak to wygląda, tak? Czyli, że w Sharm dyskutują, zobaczymy na... Znaczy, ja podejrzewam, że wszelkie dyskusje w chwili obecnej to być może są takie, że Hamas chce rozmawiać o sprawach pierwszych, a powiedzmy zostawić dużo niejasności w sprawach późniejszych. Natomiast być może Izrael po prostu chce tu wszystko wykręcić tak, żeby jeszcze mieć jakieś gwarancje na przyszłość. W sensie gwarancje, to, że się zgodziliście. A jak się nie to, żeby po prostu zrobić to samo, co było przed 7 października, czyli że był jakiś deal. No był jakiś deal, oczywiście, że był deal. Świat na dealach polega, tak. Więc Hamas tutaj, natomiast no Hamasowi znaczy zależy na tym, żeby tak jakby zakończyć czy zawiesić tą wojnę i z perspektywy czasu, w związku z nieuregulowaniem kwestii palestyńskiej, tak, no bo to się nie wydarzy w najbliższych, przynajmniej w tej kadencji Trumpa, no, raczej się nie wydarzy, to perspektywa czasu jest dla nich bardzo dobra, tak? Tym bardziej, że to już dopracują oddolnie, to już też po prostu będą takie realia, oczywiście. Podejrzewam, że Arabowie i reszta tam dość dużo pieniędzy włoży, więc na kilka lat, powiedzmy to sobie, ta Gaza jakoś tam odpocznie. Natomiast prędzej czy później i tak będzie kolejna runda. To wchodzimy w ten cykl. Oczywiście taką innowacją propozycji Donalda Trumpa jest to, żeby właśnie wyjść z tego systemu rundowego. Netanyahu no tak jakby pokazuje, że niby chciałby wyjść z systemu rundowego, ale tak jakby rozumie to, że i tak jest system rundowy jego też obowiązujący, no i oczywiście on chce niestety prowadzić tą politykę wojny pomiędzy rundami, tak. Przez co akurat właśnie na przykład dzisiaj był też gong w południowy Liban, tam jednego pagerowca zabili, jak tam siedział w samochodzie z rodziną. No takie właśnie takie niuanse, to, żeby po prostu nie było, żeby się mieli na baczności. Kolejna ciekawa sprawa jest taka, że no w samej Gazie oczywiście pojawiają się jakieś symptomatyczne sygnały odnośnie tego, że No jest, nie, no ludzie chcą, znaczy ludzie chcą mieć spokój, co jest akurat zrozumiałe. Też pojawiają się jakieś alternatywy, pojawiają się Abu Shababy i tak dalej. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Brak uregulowanej kwestii palestyńskiej. Tak właściwie wracamy do tego, co było w czasach Oslo. Wtedy tak właściwie pod pewnymi względami nie było źle. Szybko to zostało tak jakby wywrócone. I tyle. No, tak to wygląda. Kilka zdań komentarza odnośnie wyborów syryjskich, które no, 10 miesięcy władzy. Może zrobię takiego farmazona porównującego HTS do Hamasu. To powinno być, bo ja to po prostu tak jakby widzę jedno i to jest tak jakby, prawda, to samo, tylko że po prostu Syria jest o wiele, tylko że akurat w Syrii też Shabab jest, przede wszystkim Abu Muhammad jest o wiele mniej tak jakby, no, Hamas pokazuje, że akurat pilnuje porządku, tak? Pilnuje porządku, wychodzi, pacyfikuje i tak dalej i to jest po 20 latach <laughs> sprawowania władzy, tak? Więc oczywiście oddolnie tam też pewnie ma jakieś różne swoje przygody. Natomiast no, o takim jakimś bandytyzmie szeroko rozumianym w strefie Gazy, no to oczywiście przemytnicy, tam różne jakieś tam inne rzeczy. Natomiast no, raczej był porządek, tak? Ludzie musieli płacić ten zakat, chyba tam 25% dochodu, czy jakoś jak. Tego już nie pamiętam, to musiałbym sprawdzić. Czyli na przykład sprzedajesz na bazarze, prawda, czosnek, no to 25% z tego, co tam handlowałeś, musisz Hamasowi oddawać. No, były różne takie rzeczy. Natomiast ogółem coś tam było jak najbardziej, na ile się dało, jakaś była sprawność, tak? No, w Syrii to z tą sprawnością to jest różnie, nawet i frekwencja ponad 50% to też tak jakby w kraju, w którym bywały zawsze frekwencje po 95% i z tego 99% głosowało na jedno nazwisko, bo i tak było jedno nazwisko na tej liście, no to o czym my mówimy? A te 1%, który nie zagłosował na to nazwisko, to po prostu nie potrafi pisać i czytać, tak? <laughs> Więc też nie, to jeśli chodzi o ten temat, to się nie będę śmiał. Analfabetyzm to jest bardzo poważna sprawa, jeśli chodzi o świat arabski, tak. Widzimy 25 milionów, znaczy nie 25 milionów, ale 25% ludzi w Maroku jest niepiśmienny, prawda, w Egipcie około 15%, tak, no to nie jest śmieszne. To są nasi sąsiedzi.
Tak więc tak, no Syria troszeczkę widzę, no pewien impet spadł, PR spadł, zainteresowanie spadło. Wewnętrznie kilka tematów tam jest, które są dalej tak właściwie. No niestety jakoś Abu Mohamed widać, no nie ma jakiegoś daru do szybkiego załatwienia spraw. No, to już o nim można powiedzieć, tak? To, że bazuje na tym, co, na tym swoim, powiedzmy, na tym szabab podstawowym, ale dobra, to dlaczego jeszcze ten. I tak na koniec tego bardzo krótkiego farmazonu, czy tego takiego farmazonu technicznego, no bo tutaj akurat istotne są, no cieszę się, że akurat w końcu o gazie można porozmawiać, tak, no bo tak właściwie o tej gazie to wszyscy gadali, ale nic nie powiedzieli, tak. To jest jedna rzecz, no to, że no cóż, no nie ma żadnej innej propozycji, chyba wszyscy widzą to, że możliwości kręcenia już się skończyły, albo raczej powinny się skończyć. Moim zdaniem błędną logiką jest myślenie odnośnie tego, że jakiś pokój, spokój. Tak to nie działa. Tak to nie działa. Tak to nie działa. Ważne jest to, żeby po prostu był spokój, żeby były rozpoczęte pewne procesy polityczne, pewne procesy deeskalacyjne, powiedzmy sobie w ten sposób. Ja nie wierzę odnośnie różnych narzędzi do tego zdolnych, żeby tutaj doprowadzić do jakiejś maksymalnego, znaczy, bo ja nie ukrywam, że akurat znając trochę Bliski Wschód, to wiem o tym, że filozofia płotu jest najlepszą filozofią. Tym bardziej, jeżeli tutaj nie ma standardu wśród, no bo nie ma, tutaj widzimy w Syrii chociażby to, że tak jakby koegzystencja to wcale nie jest takie łatwe, tak. To, bo, znaczy, są, znaczy tradycyjnie jest, ale to już nie są czasy w ogóle tradycyjne, więc wydaje mi się, że filozofia płotu jest najlepszą filozofią. Im wyższe, tym lepsze, no ale teraz w czasach dronów, no to już te płoty już, no nie ma takich wysokich płotów, żeby tutaj drony jakoś, znaczy jakoś poprzeszkadzać. Ważne jest to, że po prostu coś się wypracuje, tak? Coś się wypracuje. Tu podkreślę jeszcze jedną rzecz. Hamas ma szansę, żeby to nie było tak jakby interpretowane jako jakieś chwalenie i tak dalej, i tak dalej, bo to jest bez sensu, tak?
Hamas ma szansę tak właściwie, jeżeli jest kilka nazwisk bardzo głośnych, bardzo ważnych nazwisk, których oni chcą wyciągnąć z więzienia. Jeżeli oni to zrobią, to naprawdę po prostu będzie wow. Klapki spadają, tak? Przede wszystkim chodzi o Marwana Bargutiego, nazywanego palestyńskim Nelsonem Mandelą. <clears throat> Barguti to jest działacz, w przeciwieństwie do Hamasu i w przeciwieństwie do OWP, działacz, znaczy bo Hamas jest miejscowy, ale Gaza. No to jest, Barguti to jest działacz zachodniego brzegu Jordanu. Mega popularny wśród Szabab. Mega popularny wśród Szabab. Barguti właśnie był bohaterem pierwszej intifady, czyli pierwszego powstania, później był celebrytą i politykiem. Okazało się, że w trakcie drugiej intifady przygotowywał jakieś zamachy samobójcze. W ogóle nie wiadomo, po co mu to było potrzebne. Od chyba 20 lat siedzi w więzieniu. Ostatnio jakiś czas temu widziałem jakiś filmik, jak Ben Gwir do niego wlazł, znaczy do celi, no, z kawała Habibiego, no to się stało po prostu szkielet, tak, tam Ben Gwir tam dość ostro przycisnął śrubę, tak, to nie jest tylko kwestia teraz czochrania i pluskiew, tylko już naprawdę tam jakoś tam ostro idzie. Natomiast no, jak wyciągnie tego Bargutiego, oczywiście jeżeli Barguti będzie miał siłę i zdrowie i chęci do polityki, to Barguti wymiecie wszystko, tak, całą autonomię. Znaczy w sensie to on przejmie autonomię. To będzie jedyny Habib, który tak właściwie jak tylko nie, to nawet bez wyborów on już może tak właściwie iść od razu do Pałacu Prezydenckiego w Ramallah, tak? A Abu Mazen, prawda, może sobie lecieć do Moskwy. Tam podejrzewam, że teraz co prawda były plotki jakieś odnośnie tego, że Asad otruli. Tak to jest, jak wywozisz gotówkę, tak? No, miliardy się wywiozą, to wiadomo, znaczy wiadomo, że prędzej czy później będą jakieś usiłowania przejęcia, tak? Natomiast Abu Mazen może tutaj willę obok przejąć, tak? Jakieś, nie wiem, czy pod Moskwą jest jakieś takie mini Arabowo, tak? Z czasów jeszcze dawniejszych. Mogło tam sobie ten, no bo Barguti będzie rządził, znaczy będzie na zachodnim brzegu, tak? A jak Hamas wyciągnie Bargutiego, to wow. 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 Nie wiem, jakby to porównać do czego, tak może, żeby było bezpieczniej. No nie wiem, no tak. Mi się ten Barguti kojarzy z Nelson Mandela, ale też mi się z Witosem w Brześciu kojarzy, ale to wiadomo co innego. Natomiast No oczywiście Netanyahu nie chce tego, tak, ale no, to będzie próba sił. Jeżeli Hamas wyciągnie, to naprawdę po prostu będzie totalne, znaczy totalne zwycięstwo. No to będzie po prostu game changer. Znaczy Netanyahu może mówić, że akurat on nie chce, <clears throat> ale jemu to by było przydatne, żeby ktoś taki jak Barguti, znaczy dopóki żyje Abu Mazen, to jest dobrze, no ale zamiast Abu Mazena jakby był Barguti, też by było dobrze. Tak, no bo i tak generalnie tutaj istota taka, że żadnej Palestyny nie będzie, no bo Gaza przyszłości, tak, to też wcale nie jest takim jakimś Gaza przyszłości, no to też nie wiadomo, jak to tam będzie politycznie, pod czyją kuratelą, tak, znaczy pod jaką flagą generalnie, partyjną, tak, bo to jest i też flagą w ogóle. Na pewno tutaj Netanyahu zrobi wszystko, żeby Gaza i zachodni brzeg był zupełnie czymś odrębnym pod względem politycznym i administracyjnym, tak. Przynajmniej do tej wojny było tak, że jak się wjeżdżało do Gazy przez punkt Erez, tak, no to było tak, że się przejeżdżało, tam to był bardzo duży posterunek, gigantyczny posterunek, a z 7 października został zdobyty chyba bez wystrzału. I tam, jak się przyjechał ten posterunek, to tam stała budka, facet z wąsami, tak, a za nią, prawda, już brodacze z Hamasu. Więc, bo to chodziło o pewne utrzymywanie się przynajmniej jakiejś fikcyjnej ciągłości i integralności, ale to jest tylko i wyłącznie fikcja. No, natomiast no, to właściwie dla Netanyahu to jest właśnie istota sprawy, żeby co innego było w Gazie, co innego było na zachodnim brzegu, a świat sobie niech nazywa Palestyną co chce, bo i tak tej Palestyny tak pod takim realnym miejscem na mapie no po prostu nie ma. Dziękuję bardzo.